Dzień dobry Państwu. Witam na kolejnym odcinku odnośnie relacji świętej pamięci pana Romana Dmowskiego, świętej pamięci pana Ignacego Jana Paderewskiego do świętej pamięci pana Gilberta Keitha Chestertona. Proszę Państwa, w poprzednim odcinku zakończyłem mój wywód na, na tym, jak świętej pamięci pan Ignacy Jan Paderewski, ojciec, jeden z ojców niepodległości naszej najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej, de facto doprowadził do tego, że podczas traktatu wersalskiego świętej pamięci pan Wilson, prezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, w swoich czternastu artykułach zawarł punkt trzynasty, mówiąc o tym, że nasza Wielka Polska ma być niepodległa, ma uzyskać niepodległość i być suwerenna później. Proszę Państwa, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy w, w naszym, w, w naszym wywodzie w dość bardzo, bardzo ciekawej sytuacji geopolitycznej. To znaczy, jest rok, nadchodzi rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, rok pański. Niemcy, Niemcy nie chcą, aby, aby, aby nasza najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska po latach, po dziesiąt, po dziesiąty, po dziesiątek latach rozbiorów uzyskała niepodległość. Rosja, car rosyjski, kluczy odnośnie właśnie odzyskania przez naszą Wielką Polskę niepodle-, słusznej niepo-, nie, niepodległości. Co robi w tym, w tym momencie świętej pamięci pan Ignacy Jan Paderewski? Postanawia rzucić na szale całą swoją, całą swoją karierę muzyczną. Teraz, teraz wspomniałem w poprzednich odcinkach Robił furorę, furorę od Kanady do Australii. Nawet był w, Amery- w Afryce Południowej, a tam gdzie, nawiasem, był przeciwko apartheidowi, był przeciwko również burom, był przeciwko rasizmowi, nacjonalizmowi. Z tym się nie zgadzał z świętej pamięci panem Romanem Dmowskim. Ale jednak należy dodać, że, że obaj panowie, obaj mężowie stanu, obaj męż, y, ojcowie niepodległości naszej najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej spotkali się przy rocznicy, przy obchodach rocznicy pięciusetlecia Wiktorii pod Grunwaldem w Anno Domini tysiąc czterysta dziesiątym. Tutaj świętej pamięci pan Ignacy Jan Paderewski opłacił z własnych pieniędzy wybudowanie pomnika w Krakowie, w, Krak- w Krakowie pomnika ku czci właśnie Wiktorii pod Grunwaldem. Idąc dalej, świętej pamięci pan Ignacy Jan Paderewski postanowił rzucić, tak jak wspomniałem, dosłownie rzucić na szale swoją karierę muzyczną. I to zrobił. Mógł mieć sławę, miał sławę, mógł mieć pieniądze, ale postanowił dla miłości, którą zaszczepił u niego w dzieciństwie i młodości wuj, postanowił, że Polska, że Najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska jest ważniejsza niż jego, niż jego osobiste ambicje, niż jego kariera muzyczna. Tutaj, ale oczywiście ta kariera mu pomogła. Tak jak, tak jak wspomnieliśmy, w stosunkach, w stosunkach na przykład dyplomatycznych. Przybywa, przybywa do Poznania praktycznie przed dzień wybuchu Powstania Wielkopolskiego, jak wiemy, wygranego Powstania Wielkopolskiego w Anno Domini, od Anno Domini tysiąc dziewięćset osiemnastego do Anno Domini tysiąc dziewięćset dziewiętnastego. E, oczywiście Niemcy, Niemcy się e, e, nie zgadzali na to, aby, aby, aby święty pamięci pan Ignacy Jan Paderewski przybył do Poznania. E, ale, ale świętej pamięci pan Paderewski do, do prostego przybywa do Poznania, tam ma y, przepiękne przemówienie i, i od tego przemówienia praktycznie zaczyna się po, powstanie. Y, Powstanie wybucha w Wielkopolsce, rozlewa się na Wielkopolskę. Powstańcy, powstańcy walczą dzielnie, heroicznie. Oczywiście wielu z nich oddaje życie za, za, za naszą najjaśniejszą Rzeczpospolitą Polskę. Powstanie dochodzi do, do, do skutku, jest, jest, zwycięs-, jest zwycięskie. Oczywiście wielu, wielu, wielu historyków mówi o tym, że to jedyne wszystkie powstanie naszej najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polski. Ja, ja osobiście, proszę szanownych y, Państwa, y, myślę, że całe w ogóle, całe w ogóle y, rzecz naszych ojców niepodległości, to znaczy i świętej pamięci pana komendanta Piłsudskiego, i świętej, i świętej pamięci pana Romana, Romana Dmowskiego, i świętej pamięci pana Ignacego Jana Paderewskiego, była właśnie wielkim zrywem niepodległościowym do tego, aby, aby nasza najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska po, po stu trzydziestu dwóch latach pańskich mogła uzyskać niepodległość. Dalej, świętej pamięci, po zwycięskim powstaniu, świętej pamięci pan, pan Ignacy Jan Paderewski również później został na przykład ministrem spraw zagranicznych, ale też, ale też premierem. Uzyskał, uzyskał wiele, wiele odznaczeń, wiele medali i, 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 i później również dzięki, dzięki swoim dyplomatycznym znajomościom, dzięki swojej, swojej karierze w, w dniu wybuchu wojny, hekatomby, drugiej wojny światowej, w Anno Domini tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym i później mógł wyjechać do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Oczywiście, oczywiście w dwudziestoleciu międzywojennym działał, działał na rzecz i w naszej najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polsce. Działał, działał, działał pracą u podstaw, tak jak powiedziałem wcześniej, spotkał się z panem Romanem Dmowskim, zbliżył się do, do pana Dmowskiego i pan Dmowski do pana Ignacego Jana Paderewskiego. Jego, i, ich wspólne relacje właśnie były na kanwie krytyki Niemiec. Na, na kanwie krytyki Niemiec również powstała względem rewolucji, diabolicznej rewolucji bolszewickiej.
Na początku święty pamięci pan Ignacy Jan Paderewski patrzył się, widział, widział pewne możliwość pewnych pozytywnych aspektów diabolicznej rewolucji komunistycznej, wcześniej bolszewickiej. Dlaczego? Bo widział, jak, jak, jak carat, jak, jak, jak car zachowywał się, jakby był tyranem. Zachowywał się, jakby był despotą. Święty, święty pamięci pan Ignacy Jan Paderewski przeciwko tyranii, tak jak i święty pamięci pan Roman Dmowski, święty pamięci pan Gilbert Keith Chesterton. Był przeciwko temu, aby, aby carat, aby Rosja ciemiężyła dane narody. I właśnie dlatego upatrywał w diabolicznej rewolucji sowieckiej na początku dobrych pozytywów. Pisał nawet do, do rządu rewolucyjnego, że ma nadzieję, że, że, że nie będzie ciemiężył y, narodów. Oczywiście później zmienił stanowisko do y, względem diabolicznej rewolucji sowieckiej. Y, proszę Państwa, dziękuję Państwu, że mogłem y, przed Państwem wystąpić. Byłem zaszczycony.